Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, w moim psychologicznym podcaście. Ja nazywam się Julita Tratnerska-Elbishbishi, jestem psychologiem, psychoterapeutką, zajmuję się także poradnictwem dietetycznym. Ponieważ spotykamy się teraz w tak zwanym czasie przedświątecznym, chciałabym dzisiaj zająć się tematem presji świąt. Opowiem o tym, skąd w ogóle wzięła się presja świąt, ale przede wszystkim chcę powiedzieć o tym, jak sobie z nią radzić. Jeśli Ty także czujesz presję świąt, zapraszam Cię do wysłuchania tego odcinka. Mam nadzieję, że to, o czym tutaj opowiem, pomoże Ci trochę odpuścić i przeżyć te święta jakoś inaczej niż do tej pory. Zacznijmy od tego, skąd w ogóle bierze się presja świąt i jak sobie z nią poradzić. Otóż presja świąt chyba najczęściej przekazywana jest z pokolenia na pokolenie. Często jest tak, że w dzieciństwie obserwowaliśmy to przedświąteczne napięcie, na przykład u swoich mam czy innych bliskich. Albo być może był to okres pełen nerwów, bo trzeba wysprzątać dom, bo trzeba tyle nagotować, bo przecież trzeba odwiedzić nielubianą ciotkę i tak dalej. Ponieważ takie podejście do świąt obserwowaliśmy przez wiele lat, to takie też podejście do świąt kontynuujemy, bo w sumie nie mamy żadnego innego wzorca, jak inaczej można by było podejść do świąt. Kolejną też bardzo częstą przyczyną tej presji świąt jest wykreowana najczęściej przez telewizję, jakieś filmy świąteczne, ogólnie przez media, jakaś idealna wizja świąt. I ta idealna wizja świąt sprawia, że próbujemy tę wizję zrealizować często ogromnym wysiłkiem we własnych domach. A jest to naprawdę często bardzo duży wysiłek, ponieważ do naszych codziennych obowiązków dochodzi jeszcze przygotowanie idealnych świąt. Przygotowywanie mnóstwa jedzenia, którego oczywiście nikt nie przeje, kupowanie prezentów, generalne porządki przedświąteczne. Także presja spotykania się z dalszą rodziną już w czasie świąt. Nawet jeśli na ogół mamy ze sobą bardzo słaby kontakt i tak naprawdę to w ogóle ze sobą nie przepadamy. No ale ponieważ idealne święta to rodzinny zjazd, więc trzeba kogoś do siebie zaprosić i się przemęczyć. No i wypadałoby też kogoś odwiedzić, mimo że nie zawsze ma się na to ochotę. Jak więc zdjąć z siebie tę presję świąt? Myślę, że najbardziej pomocne będzie tu zauważenie, że idealne święta po prostu nie istnieją, że to tylko twór wykreowany przez media, a w rzeczywistości na kształt naszych świąt wpływa tak wiele czynników, z których część jest w ogóle niezależna od nas albo w małym stopniu od nas zależna, że niemożliwe jest, abyśmy zrealizowali wizję idealnych świąt. A skoro nie ma możliwości, abyś zrealizował wizję idealnych świąt, to już nie ma po co się tak męczyć, bo to się i tak nie uda. Więc tym samym możesz sobie, i ja także, już część rzeczy odpuścić. Bo i tak nie jesteśmy w stanie stworzyć idealnych świąt.
Bo zobacz, nawet jeśli włożysz ogrom wysiłku w to, żeby pięknie przystroić stół, żeby było na nim 12 smakowitych potraw, najlepiej przygotowanych przez Ciebie, no ewentualnie zamówionych w drogiej restauracji. Jeśli kupisz piękną choinkę i pięknie ją udekorujesz, jeśli postarasz się i kupisz wspaniałe prezenty, to i tak nie masz wpływu na to, czy ktoś w czasie wigilijnej kolacji nie sprawi komuś przykrości jakimś kłopotliwym pytaniem. Na przykład słynne pytanie, czy doczekam się kiedyś wnusiów? Albo czy nie wywiąże się jakaś kłótnia, na przykład w związku z różnicą poglądów politycznych. A może po prostu nie spadnie śnieg i będzie 10 stopni na plusie i zamiast idealnych białych świąt będzie plucha. Tak więc nie jesteśmy w stanie zorganizować idealnych świąt, takich, które będą idealne dla nas i dla całej reszty, dla całej rodziny, dlatego że tak naprawdę w dość ograniczonym stopniu mamy wpływ na to, jak one przebiegną. No bo nawet nasz najlepszy popisowy sernik może nie smakować teściowi, bo jest z brzoskwiniami, a on lubi taki tradycyjny, bez takich udziwnień. Tak więc wniosek jest taki, że nie ma sensu tak się starać, bo i tak nie jesteśmy w stanie wszystkim dogodzić, chociażby dlatego, że każdy ma trochę inną wizję idealnych świąt. Jak więc poradzić sobie z tą presją świąt i odpuścić sobie realizowanie wizji idealnych świąt? Pierwszy krok już znamy. Warto uświadomić sobie to, że idealne święta nie są możliwe, bo nie wiadomo jak bardzo byśmy się starali, to nie na wszystko mamy wpływ, bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak zachowają się inne osoby. Co więcej, nie jesteśmy w stanie zrealizować wizji idealnych świąt wszystkich, którzy będą w nich uczestniczyli, bo każdy ma trochę inną wizję idealnych świąt. Jak więc w ogóle podejść do tematu świąt, żeby był to dobry czas? Ja myślę, że skoro i tak nie da się zorganizować świąt w ten sposób, aby wszystkim one odpowiadały, to warto się skupić na jednym aspekcie, który dla Ciebie jest najważniejszy w czasie świąt i trzymać się go zarówno podczas świątecznych przygotowań, jak i w czasie samych świąt. Być może już teraz wiesz, co dla Ciebie jest najważniejsze w czasie świąt, ale jeśli jeszcze nie jesteś pewny lub jeszcze do końca tego nie odkryłeś, to chciałam Ci zaproponować bardzo proste, krótkie ćwiczenie, które mam nadzieję pomoże Ci to odkryć. Do wykonania tego ćwiczenia nie jest Ci nic potrzebne, oprócz chwili na zastanowienie się. No to zaczynamy. Dokończ to zdanie. Najważniejsze jest dla mnie to, aby te święta... I tu chwila na zastanowienie się.
Jeśli już udało Ci się dokończyć to zdanie, to teraz zadam Ci jeszcze jedno pytanie. Co możesz zrobić, aby tak właśnie było, aby właśnie takie były Twoje święta, jak w zdaniu, które dokończyłeś? Swoją drogą bardzo jestem ciekawa, jak dokończyliście to zdanie, co jest dla Was najważniejsze podczas świąt. Oczywiście można się tym podzielić w komentarzach. Jeśli na przykład najważniejsze jest dla Ciebie to, aby te święta były pełne spokoju i odpoczynku, to co mógłbyś zrobić, aby zadbać właśnie przede wszystkim o ten aspekt? Zastanów się, możesz sobie nawet stworzyć taką listę kroków, dzięki którym zorganizujesz sobie takie święta, w których po prostu odpoczniesz. Może zamiast robienia 12 potraw zrobisz kilka takich, które najbardziej lubisz ty i twoi bliscy. Może zamiast pieczenia ciast po prostu kupisz je w jakiejś sprawdzonej cukierni czy piekarni. Może nie będziesz robił generalnych porządków, tylko posprzątasz tak jak zazwyczaj lub zaangażujesz do tego bliskich lub po prostu, jeżeli masz takie możliwości, to kogoś do tego zatrudnisz. Chociaż ja naprawdę zachęcam do tego, żeby jakoś szczególnie nie zajmować się przedświątecznymi porządkami, ponieważ w czasie świąt i tak się znowu nabrudzi. Generalne porządki można przecież zrobić w każdym innym czasie, kiedy nie trzeba będzie w dodatku tyle gotować i szukać prezentów. Tak naprawdę idealnie wysprzątane mieszkanie nie jest niezbędne do dobrego przeżycia świąt. No a już na pewno generalne porządki przed świętami nie będą służyły temu, aby wypocząć. Jeśli z kolei zakończyłeś zaproponowane przeze mnie zdanie, że najważniejsze dla ciebie jest, aby te święta były rodzinne, to co mógłbyś zrobić, żeby tak było? Co by sprawiło, że mógłbyś zadbać o ten najważniejszy dla ciebie aspekt świąt? Może zamiast generalnych porządków zorganizować wspólne ubieranie choinki. Może zakup jakichś gier planszowych. Może zamiast odwiedzania dalekich krewnych, z którymi prawie nie masz kontaktu, lepiej wybrać się na wspólny rodzinny spacer z najbliższymi. Oczywiście wyobrażam sobie, że teraz może pojawić się w tobie jakiś opór, jakaś obawa, że no jak to? Jak ja mam teraz na przykład nie zrobić generalnych porządków przed świętami, skoro zawsze tak robiłam czy robiłem? Jeszcze pomyślą, że się rozleniwiłem, albo że ci nie zależy. Albo, no ale jak tak mogę kupić ciasta, skoro zawsze piekłam? Co moi bliscy na to? Czy oni w ogóle będą chcieli jeść takie sklepowe ciasta? No i jak to nie odwiedzić te wszystkie kuzynki i ciotki? Jeszcze się obrażą. Jeśli towarzyszą ci takie obawy, to chciałam ci zaproponować sposób, w jaki można sobie z takimi obawami poradzić. Tutaj bardzo pomocne może być po prostu zapytanie osób, z którymi będziemy spędzać święta, co oni na to, co oni myślą o takiej wizji świąt. I warto tak skonstruować to pytanie, tę wypowiedź, aby po pierwsze zaznaczyć, jak bardzo to dla ciebie ważne i po drugie zapytać, czy inni nie mają nic przeciwko. Na przykład: Posłuchajcie, bardzo jest dla mnie ważne, abyśmy te święta spędzili rodzinnie. Czy macie ochotę na to, żeby po wigilijnej kolacji przejść się na rodzinny spacer? Albo słuchajcie, zależy mi na świątecznej atmosferze. Czy nie macie nic przeciwko, żebym zamiast telewizji włączyła płytę z kolendami? Albo słuchajcie, zależy mi bardzo, żeby ta nasza wigilia miała też jakiś aspekt religijny. Nie macie nic przeciwko temu, że przeczytałabym fragment z Pisma Świętego? No albo słuchajcie, ważne jest dla mnie, aby w te święta przede wszystkim odpocząć. Co wy na to, aby zrobić mniej jedzenia niż zazwyczaj? Albo co wy na to, żebyśmy się jakoś w związku z tym podzielili obowiązkami? Albo co wy na to, żeby w tym roku nie robić generalnych porządków przed świętami? Spróbuj naprawdę przeżyć te święta tak, jak ty byś tego chciał czy chciała. Bądź bliżej swoich potrzeb podczas tych świąt. Odkryj, czego tak naprawdę w tym czasie potrzebujesz, jaki aspekt świąt jest dla ciebie najważniejszy i podejmij tych kilka kroków, żeby zrealizować swoją własną wizję idealnych świąt. Jeśli chcesz, żeby były przede wszystkim czasem na odpoczynek, to niech takie będą, spokojne i niespieszne. Jeśli chcesz, żeby były przede wszystkim rodzinne, to niech będzie to czas, który spędzisz tylko z najbliższymi. Jeśli chcesz, żeby to był czas religijny, niech taki będzie. Powiedz twoim bliskim, że to dla ciebie ważne, że zależy ci na tym, żeby w tym roku było jakoś inaczej. Chciałabym w tym miejscu poruszyć jeszcze jeden rodzaj presji świąt, a mianowicie to, że w tym czasie mamy być wszyscy uśmiechnięci, radośni i cieszyć się nadchodzącymi świętami, podśpiewując kolędy. No cóż, życie różnie się układa i z pewnością u niektórych z nas święta będą akurat w jakimś bardzo trudnym momencie w życiu. Bo przecież na pewno są wśród nas osoby, które właśnie utraciły jakąś ważną osobę, czy utraciły pracę, czy dzieje się coś innego, co jest dla nich bardzo trudne. I ta presja, że w tym czasie wszyscy mamy się cieszyć, jeszcze pogłębia ten smutek i to poczucie niedopasowania. No więc chciałam Ci powiedzieć, że nie musisz czuć się winny, że nie udziela Ci się świąteczne podekscytowanie. Daj sobie prawo do tego, aby przeżywać ten czas po swojemu, tak jak tego potrzebujesz. Święta mogą być czasem radosnym, ekscytującym, ale mogą być też czasem wyciszenia i zadumy. Jeśli przeżywasz teraz coś trudnego, to nic dziwnego, że być może nie będziesz miał ochoty przesiadywać godzinami przy stole. Jeśli tak jest, to daj sobie też prawo do tego, żeby o tym powiedzieć, że nie czujesz się najlepiej i że chcesz się przejść, czy w spokoju poczytać książkę, czy po prostu pobyć sam ze sobą przez chwilę. Czas przedświąteczny bywa też takim czasem bardzo intensywnym, gdzie jest więcej obowiązków, gdzie jest więcej tej przedświątecznej bieganiny. Więc nic dziwnego, że możesz czuć się poddenerwowany, zirytowany.
Tak więc czas przedświąteczny i same święta mogą powodować w nas całą gamę przeróżnych uczuć i na ogół nie będzie to tylko radość i szczęście. Tak więc nie wywieraj na sobie presji, żeby przez cały ten czas być w świątecznym nastroju, bo to na ogół nie jest po prostu możliwe. Za to to, co możesz zrobić, to zastanowić się, jaki aspekt świąt jest dla Ciebie najważniejszy i skupić się przede wszystkim właśnie na tym aspekcie świąt, tak aby w te nadchodzące święta było mniej presji, a więcej dobra. I tego Wam właśnie, kochani, życzę. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że to, o czym tu powiedziałam, jest w jakiś sposób pomocne i pozwoli Ci trochę inaczej spojrzeć na te święta. Jeśli tak, to będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten odcinek, jeżeli go skomentujesz lub też udostępnisz innym osobom. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a chciałbyś dostawać powiadomienia, gdy pojawi się nowy materiał, serdecznie zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam Was bardzo ciepło i życzę Wam spokojnych świąt, przeżytych przede wszystkim w większej zgodzie z sobą samym.